I przybyliśmy do następnego miejsca. Tutaj panowie robią te wszystkie rzeźby.
Stop! Dziękujemy! Cześć! Cześć! Jak się masz? Polska! Egipskie! Jestem w Warszawie!
Poznań!
Alabasta! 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 Ile kolory? Ile kolory? Numer jedno! Biały! Albo! Eee! Zielony! Dlaczego wszystko Polska ładny oczy masz, to ma jeda? Ja ma tylko czas bardzo ładną sala nabi boka! Polska razem! Kochanie! Dzieci! Hat Muhammad الألوان. A to present for you. Dlaczego? I love your sister. No sister? No. Mama. Mama. What? Mama, ładny oczy masz, to ma jeda. O! To ręcznie, to! Maszyna! Ja ręcznie! Maszyna! Dlaczego? Dlaczego? Maszyna trzy cztery godziny, ręcznie cztery pięć! Nie! Tutaj ja mam kota! Nie! To pan turizma zaraz sto funty! jedenaście funty! Dlaczego? Dlaczego? Nie alabaster! Nie! To gips!
Padruwa!
O!
Padruwa!
Nie! Biedronka! Chodźcie tutaj, Polska razem!
Idziemy, Biedronka.
Cześć! I oczywiście długi sklep, ale piękny wazon. Ładny, nie? Aniu, tutaj chociaż są ceny.
No, uważaj. A on mówił przy wejściu, że trzeba się targować.
No, ale są, nie? Egipskich.
Kurde, drzew to słychać, nie?
No. Piękne są te lampy tam. Naprawdę robią.
Polska razem! Dobrze, dobrze. Chodźcie to.
Tutaj kolejny sklepik w środku. Ale klimkę mają. Kiedyś mieli wiatraki, albo nic.
A to dwieście funtów egipskie? Ja
Co ta ryba?
Do mnie gada, ciebie nie ma.
Polska, ja mam prawa! Ile? dziesięć procent? No! dwadzieścia? No! trzydzieści? sto! czterdzieści? sto! sto dwadzieścia! Mafia! I love your mama. Polska! I love Polska. Dlaczego? Polska, ja mam sześć siedem milion Ukraina. And I love Poland. Dobrze. I give you fifty percent rabat. You mafia.
Okej, może być
Nie dwieście, tylko sto. sto ile? trzy dolary, a cztery dolary. Ja mam... O, Boka! Wow! Polska razem! Wow! Chodźcie tutaj! Skarbiusz! Na szczęście! Albo kota!
Sami sobie wołają. Wow. <laughs>
Kota! Pięć! Pięć dolarów! Pięć! Skarbiusz! Dwa dolary! Jeden! Za dwa! Pakieta! Pięć! Wszystko! Dobre! Ładne! Mocz! Chodźcie tutaj! Chodźcie! Chodźcie! One, two, three, Polska! Biedronka! Biedronka! Biedronka!
Mają reklamówkę z Biedronki. A teraz są na czasie takie?
Nie mam pojęcia.
Żółte? Czy białe są? Ale ładne są te wazoniki, nie?
Nigdy mi to w domu nie pasuje.
A ty, kolego, paliwo lejesz? Benzin?
No, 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 this water for toilet.
A, water.
Water for toilet.
Myślałem, że... A, faktycznie. Siemano, młody, siemano. Wodę leję. Myślałem, że, że tu na się na wodzie jeździ. Ale dobrze, chłopaki.
حبيبي قهوة مضبوطة.
Zobaczcie jacyś ład przystojniak. <laughs>
خلاص يا ولاد الجزمة.
Tutaj widać był grill. Był grill, nie ma grilla. Mali, uważajcie, żeby was ktoś nie najechał. A tam w oddali słychać nawoływanie w meczecie. Tak szczerze, nie ten. I widzicie, takie dzieci jak się opadną, to masz przesrane. Hello. Ale ładnie budynki wymalowane, widzicie? Ładnie to wygląda. Dobra. Wsiadamy i jedziemy do następnego punktu. A pan je cukier... <laughs> trzcinę cukrową i goni ich kijem. <laughs>
Za darmo?
Za dolara.
Za, za dolara.
Za dolara.
Do ostatniej atrakcji dzisiejszego dnia wchodzimy, zgadnijcie, którędy? Bazarami. Thank you. Bye. Boże, jacy są natarczywi. Mamy bilet do ostatniej, ostatniego wejścia dzisiejszego dnia. Będziemy wchodzić do grobowców faraonów. Pięć razy musimy odbić ten bilet jeszcze. A później już będziemy wracać, ale powiem szczerze, że ja jestem już zmęczona. Co tam, Marek, kupujesz?
On chce dwa dolary, cztery dolary.
Masz bilet?
O tak. Koty, pa. Sfinksy, koty.
Za dolara.
O.
cztery dolary.
No money.
trzy dolary.
No money.
trzy.
Oj, jakie słoneczko.
One, one, one.
Tylko kart, kart.
One dollar. Really? One dollar.
Ja pierniczę.
Wait, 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 wait. Wait.
Powiedzą, że schodzisz, to lecą.
Yes.
To jest za pierwsze miejsce.
Masakra.
No? Nie, to jest opętane. Ale nie wiem, tam kurwa wjeźdź dawali czy coś. A tam tylko jest piach i gruz. Pomalutku idź. Grobowce na bogato.
Tak wygląda wejście do jednego z grobowców.
Ogólnie to tutaj można nagrywać tylko telefonem, nie można kamerą, nie można robić zdjęć aparatem, także akurat jesteśmy wygrani.
To jest właśnie ten grobowiec. A my podążamy do drugiego.
Już słyszę Polska, Polska. No jak zwykle na końcu.
Ale naprawdę pięknie tu jest. A nie podobało Ci się tutaj?
No, aż głupio powiedzieć, że podobało mi się w grobowcu, co?
No, ale robi wrażenie. A tutaj mamy grobowiec faraona trzeciego.
Dolina Królów to wyjątkowe miejsce w Egipcie. Tylko w tym miejscu można zobaczyć tak wiele grobowców faraonów w tak krótkim czasie. W grobowcach znajdują się bogate malowidła, rzeźby i hieroglify, które przetrwały do dzisiejszego dnia. Przedstawiają one wiele scen z życia zmarłych. Dlatego właśnie jesteśmy w stanie poznać ich historię z ich życia pomimo upływu czasu. Ale w grobowcach odnaleziono nie tylko malowidła, rzeźby i hieroglify, które znajdują się na ścianach. Odnaleziono również takie rzeczy jak biżuteria, narzędzia, złoto, sarkofagi, szkatułki i inne rzeczy, które są niesamowitym źródłem wiedzy o tamtych czasach. Oczywiście, jak się pewnie domyślacie, większość grobowców została zupełnie splądrowana ze względu na kosztowności, które w nich się znajdowały. W Dolinie Królów odnaleziono ponad sześćdziesiąt grobowców. My dzisiaj mamy możliwość odwiedzenia tylko trzy z nich, ale ogólnie udostępnionych dla turystów jest osiemnaście grobowców. Niedaleko Doliny Królów znajduje się Dolina Królowych, gdzie pochowano żony królów. Odnaleziono tam około stu grobowców.
W Egipcie nie ma z tyłu, tylko z boku. Mają rejestrację sto czterdzieści. No i taka maszyna. Zobaczcie. sto czterdzieści na budziku. A to sunie. Powiem wam, że przed chwilą widzieliśmy, jak facet jechał na takim komarku i dwie kobiety, on i dwójka dzieci. Jeszcze siedzą półdupkiem na boku. A tu sklepiki. Tradycja. Nie wiem, czy odwiedzimy jeszcze jeden grobowiec, czy odpuścimy. Zobaczymy. I mamy przerwę parkingową. Aniu?
No, nowy sposób na wyciąganie hajsu. Kuska i, i osiołek.
A, widzicie, tu pani ma kuskę i osiołka. A tutaj tradycja. Czyli sklepy, kibelek płatny, jednego dolara. I tak to wygląda.
Idziemy zobaczyć, co tam ma do szczarcia.
Tu takie egipskie jedzenie, tak na boczku. I zobaczcie, ryż, kurczaczek, tam jakieś sosiki, suróweczki tu.
Suróweczki.
I tak,
No, niech on ci pokaże, co tam ma.
i tak panowie sprzedają. Ja wam pokażę. O, i te słynne pity.
Kuska. Chcesz potrzymać? Nie. To masz, kochana.
Idziemy do osiołka.
Pokaż, o tak, wiesz co? O tak, o tak ją weź. Żeby ją tak było wygodniej. O tak. Ja też. O. No. O, zobacz, ona dobrze chwyciła.
Przyjechaliśmy zmarnowani, teraz czeka na nas kolacja, jest godzina dwudziesta trzecia, tak. Najemy się i pójdziemy spać. No, wspaniale.
Na kolacyjkę mamy pierś z kurczaka, troszkę rybki wziąłem, z grilla wziąłem takie jakby cewapi i troszkę warzyw.
Mm. To kofta kebab.
O. Dobra, jemy i mykamy do pokoju. Spać.